Siema, siema widzów, witam cię tego wieczoru, widzimy się dzień jak co dzień pod koniec dnia, gdzie ja zebrałem wszystkie informacje dotyczące tak zwanego Pandora Gate, no i wam je dzisiaj tutaj wszystkie przedstawię. Na szczęście lub może i nieszczęście, mniej dzisiaj się działo, ale i tak na tyle dużo, że i tak się działo przez jeden dzień więcej niż przez cały tydzień normalny przed tą aferą. Ale chciałem zacząć tak jakoś bardziej lightowo, czyli na przykład od najbardziej istotnych informacji w sumie, czyli to, że odcinek Konopa oficjalnie już jutro będzie, czyli w niedzielę. Każdy tak długo oczekiwał, te daty były zmieniane, ale już oficjalnie na story wstawił takie zdjęcie, które już raczej jest potwierdzeniem, że film pojawi się jutro. Z tego względu ja tylko TikToki jutro wrzucę, bo chciałbym, żeby raczej internet się skupił na filmie Konopskiego jutro, a w poniedziałek już ten film obgadamy na spokojnie. To jeszcze jutro się dzieje, to jest y, ta loteria Oj Wojtka, y, kończy się jutro. Jak wiemy, najwięcej losów ludzie kupują podczas live'a, a przez to, że będzie odcinek Konopa i każdy o tym będzie gadał, to wydaje mi się, że tak troszeczkę w odstawkę pójdzie Oj Wojtek, więc mega słaby timing zrobił, jeżeli chodzi o to. Dał on w sumie tam trzy czy tam dwa dni temu wielki statement o tym, jakie niepowodzenia miał i tak dalej w trakcie ostatniego miesiąca. Ale wracając do tematu, to też z takich ciekawostek, to to, że Konopsky miał dziewięćset tysięcy subskrypcji przed tą całą aferą, która się zaczęła, a teraz obecnie w, w sumie dzień publikacji prawie odcinka ma jeden przecinek trzy miliona subów, czyli prawie czterysta tysięcy subskrypcji wbił. Dzięki temu w sumie tylko, że Wardęga i w sumie cała Polska o tym gada, że niedługo ten odcinek się pojawi i każdy chce mieć powiadomienie. No i teraz zaczynając z takimi jakimiś bardziej przykrymi rzeczami, no i tą całą sprawą, co się dzieje na internecie teraz, to to, że YouTube zawiesił kanał Stuu z programu partnerskiego. Oznacza to, że nie będzie mógł zarabiać na swoich filmach, ale jego filmy nadal stoją wraz z kanałem, po prostu na nich nie zarabia.
Naruszył on zasady dotyczące odpowiedzialności twórców. Jeśli zachowanie twórcy poza platformą szkodzi naszym użytkownikom lub ekosystemowi, podejmujemy działania, aby chronić społeczność.
Taki statement dał zespół YouTube do redakcji Pudelka. I wydaje mi się, że to jest taki ruch typowo P R-owy ze strony YouTube'a i w sumie się nie dziwię, że taki ruch w ogóle został zrobiony. Nawet się dziwię w sumie, że nie usunęli jego e, kanału. Ale czy cokolwiek to zmienia Stuartowi, nie wiem, jakoś mu to e, robi coś negatywnego w życiu, no to, no to nie, wydaje mi się, że nie. Tym bardziej, że i tak już tam nie publikuje i raczej już się nie pojawi na YouTubie. Tak jak i tak nie miał planów, to po tej całej aferze wydaje mi się, że tym bardziej nie będzie miał. I to na dobre. Ciekawe jest to ekstremum, nie? Że kiedyś było takie jeny, niech Stuart wróci przed tą całą afer aferą, nie? Bardzo chciałem, żeby wrócił. Naprawdę, tyle razy w filmach mówiłem, że wow, super, niech wróci, niech wróci. A teraz mam totalną odwrotność, niech nie wraca. Kolejny statement Spotlight oraz Move Federation się ujawnił, no i znów wykorzystam skrócenie tego statementu od Wenka, wezmę te najciekawsze punkty. Lexi zostaje, bo sztab monitorujący i osiem kancelarii nie znalazła żadnego dowodu, który powie, potwierdza, że Lexi miała informacje jakiekolwiek. Wiadomości Stuarta były okropne, ohydne, jest to sprawa, którą powinna prokuratora powinna wyjaśnić jak najszybciej. Jak ty w ogóle piszesz, Wenek? Spółka Move Federation, w której drugim współwłaścicielem jest kuzyn Stu, powstała wiele miesięcy przed działalnością operacyjną Spotlight i to spółka Spotlight ma wyłączne prawo do znaku towarowego, prowadzi wszystkie transakcje Operacje dla Move. Spółka Move Federation nie prowadziła i nie prowadzi żadnych operacji i nie ma żadnego związku z tym eventem. Jeszcze raz, Stuu nie jest udziałowcem Spotlight. Do Stanowskiego filmu też się odnieśli, odnieśli się w taki sposób, czyli Stanowski, podoba mi się ten materiał, to jest twój wybór, kto będzie twoim bohaterem w internecie, a my jako federacja dołożymy wszelkich starań, żeby bardziej szczegółowo rekrutować twórców do projektu. Jak wiecie, wczoraj e, Wardęga pokazał dowody na youtubera Dizowskiego i oprócz tego, że pomylili go z D-Streamem i D-Stream dostał rykoszetem, no to Dizowski odpowiedział na zarzuty ze strony Wardęgi, odpowiedział bardzo szybko, co zawsze jest na plus w takich sytuacjach.
Niestety padło na mnie poważne oskarżenie, które mogliśmy wyjaśnić, gdyby Sylwester Wardęga dał mi możliwość wypowiedzenia się w tej sprawie przed publikacją materiałów na swoim stories. Jestem w posiadaniu dowodów, które świadczą o mojej niewinności, jednak w związku z tak pochopną decyzją Wardęgi muszę wstrzymać się z ich publikacją do czasu wyjaśnienia sprawy u odpowiednich organów. Oświadczenie z mojej strony pojawi się jutro.
Nie pojawiło się. No,
Dodam tylko, że z Stuartem nie miałem pozytywnych relacji i nic mu nie udostępniałem ani nie pokazywałem.
no jego zdjęcia na Instagramie mówią coś innego, no ale może coś się pozmieniało. Nie
Nie jestem w posiadaniu żadnych nielegalnych materiałów oraz żadnych zdjęć z prywatnych konwersacji nie udostępniałem i jestem gotowy na pełną współpracę z organami ścigania.
Trochę to oświadczenie zajeżdża Marcinem Dubielem, tylko po prostu pisemne, ale jest jedna rzecz, którą muszę się zgodzić. Czyli w momencie, gdy takie poważne zarzuty na kogoś dajesz i nieważne, czy Wardęga ma jakieś niezbite dowody, czy nie, to nawet by wypadało do tej osoby napisać, żeby dał jakiś statement. Tak mi się wydaje. No bo jeżeli faktycznie ma jakieś dowody, jak tutaj piszę, które by podważyły to wszystko, na przykład, nie wiem, że ktoś mu się wołał na snapa wtedy i wtedy i ma na to dowody, nie wiem, policję zgłosił czy coś, są takie możliwości, no to wtedy oskarżasz kogoś, nie wiedząc pełnej prawdy. Wiecie, o co mi chodzi? Wardęga się do tego wszystkiego odniósł na streamie.
Okej, czyli tutaj chodzi o to, bo jakby on nawet tą dziewczynę przeprosił kilka dni temu, ale on twierdzi jednak, że y, Stuu nigdy nie widział tych zdjęć. W takim razie skąd Stuu wiedział, że on robi takie rzeczy? Bo to się jakby potwierdziło. Słowa Stuu, że on robi zdjęcia i zapisuje w telefonie, się potwierdziły, gdyż no tam wyskakuje, że robi screen. Nawet ta dziewczyna go pyta, czemu robisz screena? Więc jak robisz screena, to ci się automatycznie zapisuje w telefonie. Więc jakby nie do końca tu rozumiem, o co chodzi z tym. No ale w ten sposób można i w ten sposób.
Tak samo jak odniósł się do tego, że wyrzucono go z Fame D J Palaside. Bardzo krótkim, bo trzyminutowej wypowiedzi na Insta Stories opowiedział co nieco, wam to trochę skrócę i pokomentuję.
W samym wstępie chciałbym powiedzieć, że nie jestem dumny z niektórych materiałów, które trafiały na mój kanał, na moje kanały social media i bardzo przepraszam tych, które te treści mogły dotknąć, urazić lub zszokować. I zupełnie inaczej podchodzę do treści, które publikuję na swoich kanałach, mimo że publikowałem już ich ponad kilka tysięcy przez ponad blisko trzynaście lat.
Tak, no to jest zrozumiały i typowy argument, Boxdel też go użył, po prostu był inny czas wtedy w internecie, też inne rzeczy się publikowało. Ja też jak wtedy jeszcze nagrywałem, jak miałem chyba siedemnaście lat, jakoś tak, wtedy też się mówi o edgy rzeczy, haha, masz raka i tak dalej. No to, to były inne czasy, zgadzam się, ale też dlatego ja jakby Szybciej może niż on ogarnąłem, nie musiał mi nikt powiedzieć, że ej, ty dziwne filmy robiłeś, tylko po prostu dałem je na prywatne w momencie, gdy tak sam pomyślałem. Też trzeba brać pod uwagę, że jako ludzie po prostu dorastamy i niektóre rzeczy nas śmieszyły może kiedyś za dziecka, za młodu, a teraz już nas nie śmieszą ani nie interesują.
Panował trend, w którym otrzymywałem anonimowe wiadomości na skrzynkę, w których otrzymywałem zdjęcia, fanarty z moim nickiem.
Chłop jak dał specjalnie z pieskiem, jak ludzie dawali żirze i takie słodkie, albo na paznokcia sobie kreatywnie pisali jego nick. No nie o to cię ludzie oskarżali, no. O to, że dziwne zdjęcia po prostu, no błagałeś o nie i to bardzo dużo razy, tak bardzo desperacko i to było może trochę niesmaczne. Tak żeby wam dać perspektywę tego, jak się wszystko zmieniło, to kiedyś na YouTubie, właśnie w tych czasach, co D J na przykład pisał o to, żeby na dekolcie wysyłali jakieś spicy zdjęcia funky z żirze i podpisem, to wtedy chyba jakiś tam YouTuber zrobił sobie zbiórkę, bo mu się komputer zepsuł i chciał komputer, żeby nagrywać filmy i tak dalej i został za to skancelowany. A teraz odwrotna rola, nie? Jakby jakiś youtuber miał taką akcję, to, to by prędzej nawet ludzie go supportowali i pewnie by dostał pięć razy ten komputer, a D J Palaside jakby o takie rzeczy teraz prosił, to by był skancelowany.
Wszystkie osoby, które nadsyłały mi w tamtym okresie wiadomości, wiedziały i miały świadomość tego, że takie materiały wylądują na moim fanpage'u. Błędem po mojej stronie było proszenie publiki w niektórych postach o nadsyłanie wiadomości na moją skrzynkę odbiorczą, ubierając to w niesmaczną formę. Bardzo przepraszam.
Ogólnie też mu się trochę dostało po rękach od tego, ale wydaje mi się tak obiektywnie patrząc, jakby naprawdę nie jestem jakimś wielkim fanem D J-a Palaside'a, można nawet powiedzieć odwrotnie, bo wydaje mi się, że niektóre rzeczy, które teraz tworzy i nawet tworzył w przestrzeni paru ostatnich lat, są o wiele bardziej krzywdzące, jakby negatywne i za to prędzej powinien dostać cancel, niż za to, że dziesięć lat temu był po prostu dziwnym ziomkiem. Gorzej jakby wyciekło na niego, że jakieś prywatne wiadomości, tym bardziej do jakichś nieletnich widzek pisał jakieś takie niesmaczne, to, to dla mnie jest gorsze niż to, że publicznie po prostu był cymbałem.
Rozumiem poruszenie w sieci, ale nie rozumiem oświadczenia Fame, dlatego chciałem zabrać głos w tej sprawie, byście mieli jasny pogląd na sytuację.
Ja rozumiem oświadczenie Fame. Jest to spółka, która zarabia dużo pieniędzy, mają dużo sponsorów i w momencie, gdy jest jakikolwiek czarny P R w osobie, która nie jest aż tak bardzo znacząca, z całym szacunkiem do niego, bo jest po prostu tam prowadzącym podczas Fame'u, no to po prostu go wywalają, no nie narażają po prostu swojej spółki, żeby stracić jakichś sponsorów czy, czy cokolwiek. Tak samo jak na przykład zrobił to Stanowski z, z tym, z, z Człowiekiem Wargą, o tak się na niego chyba mówi. Bo pewnie już dostali cynk, że tam Lipton potem też dał swoje oświadczenie, że nie chcą być utożsamieni z właśnie Człowiekiem Wargą, więc pewnie jako pierwsi dostali cynk i dlatego zdecydowali, że jednak się go pozbędą.
Przez całe swoje życie staram się być dobrym człowiekiem, ale każdy z nas popełnia błędy.
No i takie argumenty w takiej sytuacji, że no staram się być dobrym człowiekiem, zawsze mi jakoś tak nie, nie pasuje i trochę śmierdzi.
Tak samo jak ty, tak samo i ja. Czy tak samo jak ten młody Daniel, który dziesięć lat temu w sieci mógł publikować idiotyczne, głupie i niesmaczne materiały, za które bardzo chciałem was teraz przeprosić.
I mi się serio wydaje, że to póki co, co wyszło na y, D J Palaside'a, nie jest wystarczającym powodem, żeby faktycznie go wywalać z Fejmu, ale się nie dziwię, że Fame to zrobił, jeżeli wiecie, o co mi chodzi.
To najważniejsze. Nigdy, ale to nigdy nie wykorzystałem swojej pozycji w internecie do tego, by doprowadzić do niemoralnego spotkania z osobą nieletnią.
Ale z letnią już tak. Dobra, nie, przepraszam, przepraszam, nie, totalnie nie na miejscu. Tak samo jak nie na miejscu są rzeczy, które teraz takie wychodzą spoza kontekstu, jak na przykład to, że Kacper Bloński pięć lat temu, nie wiem, czy pamiętacie, jak robił wokół Teamu X dym, że on niby odchodzi, niby nie i trochę ujawnił jakąś tajemnicę, ale w sumie to nie, bo po prostu straszył tam.
Chciałem to wszystko załatwić z tobą prywatnie. Ale co mam zrobić? Prywatnie jesteś innym człowiekiem. Może ten internetowy Stewart to wszystko zrozumie, skoro jest taki wspaniałomyślny. Sam dobrze wiesz, że mógłbym powiedzieć wiele więcej, ale nie chcę tego robić. Wyciągam po raz kolejny rękę i zakończmy to wszystko raz na zawsze. Byś mógł zajmować się swoimi ważniejszymi sprawami w pokoju.
Ludzie to łączą z tym, jakby to miało być o tej tajemnicy, o której się teraz dowiadujemy w dzisiejszych czasach. Wiele takich jest filmów wyciętych na TikToku i nie daję wam ich celowo w tych newsach, bo uważam, że są za mało rzetelne i wyłącznie to są domysły, o co, o co tam mogło chodzić, co autor miał na myśli, a po prostu z perspektywy czasu wygląda to, jakby chodziło o tą sytuację teraz, nie? Tak samo jak nie daję do newsów Amadeusza Ferrariego, który robi z tej całej sytuacji trochę taką szopkę, że jakieś domysły daje, no, że on to to wie, to tamto wie, że koniecznie wbijać na jego streama, on wszystko powie. No i jest to po prostu niesmaczne z mojej perspektywy. Tak samo jak ta blondynka, i celowo mówię ta blondynka, bo nie chcę dawać jej niku, która próbuje na tej całej sytuacji się też wybić i w sumie widziałem, że wiralują trochę jej rzeczy i nawet ludzie mi podsyłają, że patrz Zebo, wow, patrz co wyszło, ale nie daję żadnych dowodów, po prostu plotkuje i tyle. Ja się z wami żegnam, widzowie, widzimy się jutro na TikTokach. Na razie i miłego oglądania Konopa wam życzę, aczkolwiek na pewno to nie będzie miłe.